Cześć koziorożce, witajcie na moim kanale. Bardzo dziękuję, że tutaj jesteście. Kochani, dziękuję za wszystkie lajki, komentarze, subskrypcje. Wszystkie są mile widziane. Czekajcie, to właśnie poprawiam kamerkę. Dobra. Nie jest lepiej. Dziękuję, że tutaj jesteście, kochani. Robimy sobie dzisiaj tygodniówkę. Tygodniówkę na przyszły tydzień, tydzień 17. Od 24 kwietnia do 30 kwietnia 2023. Kochani, talia główna przetasowana, tą drugą już kończę tasować dla Was specjalnie, moje kochane koziorożce. Zatem, kochani, zobaczymy sobie, jaka jest energia główna dla Was na nowy tydzień. Zobaczymy, co idzie do przyszłości, bądź co z przeszłości może na Was wpływać jeszcze. Zobaczymy, kochani, jak Wy się z tym wszystkim macie, w sensie, co jest w Waszych głowach. Zobaczymy, co przyniesie najbliższa przyszłość. Zobaczymy, co tam u związkowców, co tam u singli. Zobaczymy, jaka jest niespodzianka. Praca, finanse i wynik, bądź rada dla Was, moje kochane koziorożce. Dziękuję, że tutaj jesteście. Zatem poproszę energię główną dla koziorożca na tydzień 17 od 24 kwietnia do 30 kwietnia 2023. Energia główna to, proszę, rycerz buław. Koziorożec gdzieś się wybiera. O, 9, a tu jest 9 buław. Ja myślę, że koziorożec w tym tygodniu, nowym tygodniu, może się wybierać za granicę, może, słuchajcie, jakiś wyjazd. Słuchajcie, jesteście pełni entuzjazmu, moje kochane koziorożce. I tak właśnie może być, że z kimś, słuchajcie, z trygonu ognia, lew, baran, strzelec, będziecie, słuchajcie, wybierać się w jakąś podróż. Tak może być, słuchajcie. Super energia jest to. Kochani, tu mamy u spodu dziewiątkę buław. Dziewiątka buław mówi o tym, że coś już się dla nas zakańcza, że my coś już zakańczamy. Także ja myślę, że koziorożec też w tym tygodniu, jeśli nie chodzi tutaj o wyprawę jakąś, po prostu zakańcza jakiś z entuzjazmem jakiś projekt, bądź jakieś, słuchajcie, jakąś inwestycję. Coś się dla Was zakańcza. Generalnie jeszcze coś takiego się musi wydarzyć w tym tygodniu, myślę, koziorożcy, żebyście mogli zobaczyć rezultaty tej Waszej ciężkiej pracy, ponieważ przy 9 buławach, kochani, przy 9 buławach my już mamy doświadczenie w tym, co robimy. I jeśli ktoś przychodzi i pyta nas się o to, słuchaj, panie koziorożcu, pani koziorożec, co tutaj z tym, to wy macie dobrą odpowiedź na to i wiecie co i jak. Słuchajcie, dobra osoba na dobrym miejscu, tu jest właśnie przy dziewiątce buław. To jesteście wy, coś zakańczacie, jakiś projekt. Fajnie, dobrze. Koziorożce, zatem co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was wpływać? Co idzie do przyszłości, bądź co z przyszłości może na Was jeszcze wpływać?
Poproszę tutaj energię na przeszłość. Zobaczcie, myślę, koziorożce, że jakieś... Zobaczcie, ten rycerz jest. 7 pentakli. Ja myślę, że koziorożec po pierwsze chce zwycięstwa, wiadomo, każdy chce zwycięstwa. I ja widzę, że wyjdziecie ku temu zwycięstwu, koziorożce, cokolwiek jest tym zwycięstwem dla Was. Czy to jest jakaś, słuchajcie, lepsza kasa z inwestycji, czy to jest jakiś udany związek. Ja tutaj właśnie widzę, że zainwestowaliście czas, pieniądze w coś, chcecie sukcesu i ja widzę, że ten sukces będzie do Was szedł. Dobra. 6 buław, kochani. Ten rycerz jest skierowany w stronę karty zwycięzca, energii zwycięzcy. Mówi mi to o tym, kochane koziorożce, że idziecie krok po kroku w tym tygodniu ku zakończeniu jakiegoś projektu, bądź, słuchajcie, jakieś zyski do Was idą. O, tak to powiem. Co jest w Waszych głowach, moje kochane koziorożce? 4 kielichy. A koziorożec jest zmęczony, tak, bo już przy dziewiątce buław już jesteśmy zmęczeni. Także, kochany koziorożcu, widzę, że tutaj macie 4 kielichy, czyli taka potrzeba odpoczynku. To jedna sprawa. A druga sprawa, może koziorożec planuje jakąś, chce odpocząć, bądź, słuchajcie, może planujecie wyjazd, bądź, słuchajcie, będziecie w przyszłym tygodniu już w jakimś tam wyjeździe. Może piątek, a właśnie, majówka, majówka właśnie, to może to. Generalnie jakaś potrzeba, słuchajcie, zaraz pójdziemy dalej, ale potrzeba odpoczynku. Dobra, koziorożce kochane, co przyniesie najbliższa przyszłość? Co przyniesie najbliższa przyszłość? 5 pentakli i aha, wisielec. Kochane koziorożce, czeka Was jakiś wyjazd, jakieś wolne, dzień wolny. Czyli jesteście zmęczeni, rzeczywiście pojedziecie na odpoczynek. Idę tym tropem, dopowiedzmy sobie, ponieważ piątka pentakli właśnie mówi też o wychodzeniu z braku, o wychodzeniu z braku kontaktu do kogoś, od kogoś, o wychodzeniu z braku ładnej, posiadania ładnej pogody, słuchajcie, także może być ładna pogoda. I co ja tu jeszcze widzę? I generalnie może tak być, że po jakimś czasie, właśnie, wiecie co, koziorożce, ja myślę, że Wy coś zakończycie w najbliższej przyszłości, w kolejnym tygodniu, w tygodniu 17. Dopowiedzmy. Poproszę 3 karty na piątkę pentakli. Co ja tu widzę? A, zobaczcie. Papież, słuchajcie, ziemska energia, bycza energia, kochane moje koziorożce. Dobra energia, słuchajcie, na zamykanie projektów.
As mieczy, <laughs> aha, super. Też może być tak, kochani, że jakaś mądra osoba da Wam dobrą radę. <laughs> I Wy dzięki tej radzie, słuchajcie, wyjdziecie z biedy. <laughs> Bądź z braku, co? A co mamy tu? Szóstkę buław po raz kolejny. Tu szóstka buław i tu szóstka buław. Kochani, idziecie po zwycięstwo i zostaniecie tym zwycięzcą i to będzie trwało. To będzie trwałe. A szóstka mieczy, słuchajcie, wypływacie na spokojne wody. Znajdujecie rozwiązanie do waszej sytuacji i czujecie ulgę. Kochane moje koziorożce, ten tydzień jeszcze nie, następny, tak. Rzeczywiście już jesteście zmęczeni i coś zakańczacie, ale słuchajcie, zakańczacie jakiś projekt, jakieś działanie, jakieś wielkie działanie zakańczacie, kochani, zakańcza się dla Was. Macie tego miecza, ale macie dobre karty na przyszłość. Słuchajcie, no wychodzicie, słuchajcie, z braku. Z braku posiadania informacji, z braku posiadania pracy, z braku posiadania... Może też równie to oznaczać, słuchajcie, kochani, wakacje też, kurde, wakacje, jakieś takie wakacje, nie to, że wakacje 2 tygodnie, ale takie, słuchajcie, parę dni weźmiecie sobie wolnego. Generalnie macie dobrą energię na przyszłość, kochane koziorożce. Czekajcie, jeszcze tutaj chciałam, coś mi jeszcze tutaj wpadło do głowy. Kochani, tak może być, że jakiś koziorożec, ktoś z Was pójdzie tropem, pójdzie drogą rozwoju duchowego, będziecie przewodzić innym właśnie. Może tak być, że jakiś koziorożec chce awans, ja widzę ten awans, bądź słuchajcie, droga tego rozwoju wewnętrznego możecie przewodzić też innym i tu macie, zobaczcie, błogosławieństwo jakiegoś szefa, bądź jakiejś osoby, która przewodzi też Wam. No, kurczę, super koziorożce, dobra, dobrze, dobrze to wygląda. Kochani, zatem, co tam u związkowców, co tam u zajętych koziorożców, co tam u Was w związku, co tam się dzieje? Coś się dzieje? <laughs> No, zobaczmy, kochani. Paź buław. Słuchajcie, aha. Wy razem, kochane koziorożce, myślę, w tym tygodniu możecie jechać na jakieś właśnie, jakiś wypad, jakąś eskapadę, może gdzieś dalej, może za granicę, może za granicę. O, trzy miecze. Trzy miecze, słuchajcie, już patrzę. Generalnie będzie Wam się bardzo tam podobało.
<coughs> Razem, słuchajcie, ze swoją drugą połówką. Też tak może być, kochani, że będziecie dyskutować. Przy trzech mieczach, słuchajcie, się dyskutuje i my mamy w ogóle dobre argumenty do dyskusji, dobra dyskusja w związku. Myślę, że może będziecie dyskutować na temat, gdzie by tu pojechać, co by tu zrobić. Zaraz sobie dopowiemy. Paź buław, entuzjastyczny paź, pełen pomysłów. Pięć kielichów. Słuchajcie, może być tak, że rzeczywiście może koziorożec z kimś się w związku właśnie z tą swoją, waszą drugą połówką, może, słuchajcie, się pokłócicie. W sensie ta dyskusja może będzie zażarta. 9 pentakli. Kurde, może to być dyskusja, słuchajcie, na temat dyskusja na temat pieniędzy, rzeczy materialnych. 5 pentakli. O, zobaczcie, kapłanka. Kochane koziorożce w związkach, powiem Wam tak, że może tak być, że kochani, będziecie się po pierwsze, że może się pokłócicie, może będzie jakaś zażarta dyskusja, słuchajcie, na jakiś temat, na temat rzeczy finansowych, ok? To jest jedna sprawa. Druga sprawa jest taka, że będzie ta dyskusja i ona pójdzie w zapomnienie, słuchajcie, także wyjdziecie z tego i będziecie mogli ruszyć nową, słuchajcie, nową ścieżką życia. Nową ścieżką życia, może nie, może bardziej zmodyfikowaną, taką, jaką byście chcieli. To jest jedna sprawa, tam niespodzianek nie będzie. Jedna sprawa. Druga sprawa, patrząc tutaj, słuchajcie, na tą energię, która jest w Was, co siedzi w Waszych głowach, cztery kielichy mówi też o dąsaniu się, o takim, słuchajcie, wiecie o czym? O takim byciu obrażonym na kogoś. Także koziorożce w związkach, nie obrażamy się, ponieważ przyszłość wygląda wspaniale, <laughs> dobra? <laughs> Jeśli chcecie zwyciężyć jakiejś dyskusji, widzę, że zwyciężycie, moje kochane koziorożce. Okej, dobra. Koziorożce single, co tam u Was, kochani? Szykuje się jakaś miłość? Zobaczmy. <laughs> Single. Cztery pentakle, koło fortuny. Cztery pentakle. Koziorożec, singiel będzie budował jakąś stabilizację. Ale co, sam będzie budował? Sprawdźmy, sprawdźmy. To jest właśnie budowanie stabilizacji, ale też, kochani, ale też single.
Dopowiedzmy single koziorożce, dobra? 4 pentakle, zobaczcie. Żeby tak nie było, że koziorożec singiel skupia się na pracy i nie wypatruje nikogo tam dla siebie. Tak może być, że będziecie się w tym tygodniu, słuchajcie, skupiać na pracy. Diabeł. Proszę, proszę, proszę. Sprawiedliwość? Koziorożec singiel. 9 mieczy. Dobra, koziorożce single. Może tak być, że poznacie kogoś na internecie, dobra, i nie będzie odzewu. I będzie Was to w jakiś sposób nurtowało, bądź smuciło, słuchajcie, ale ja tutaj widzę, że no, Kochani, ja tutaj widzę, że wy, że koziorożce single, nie wiem, to może być dla jednej osoby, która mnie słucha, albo do nikogo, słuchajcie. Ja widzę, ja tylko mówię to, co widzę w kartach, dobra? I co mi intuicja podpowiada. Ja tutaj widzę, kochane koziorożce single, że jest bez zmian, dobra, w tym tygodniu. Przy tej czwórce pentakli za dużo się nie dzieje. Czwórka, mamy, jesteśmy zadowoleni z tego, co mamy, i z tego, co mamy, i z tego, gdzie jesteśmy, z kim jesteśmy. Także single koziorożce, przy tej czwórce nie widzę jakiegoś tutaj, słuchajcie, wielkiego zewu uczuć, dobra? Ale ja myślę, że to jest spowodowane tym, że wy w przeszłości, kochani, nacięliście się na kogoś, słuchajcie, bądź na jakąś jakaś sytuacja była w przeszłości i wy się stresujecie, że może to wrócić do was. Ja myślę, że to nie wróci, ponieważ przy tej, tutaj mamy sprawiedliwość, że sprawiedliwość, energia sprawiedliwości mówi o tym, że że udało nam się, słuchajcie, zwalczyć jakieś takie niedobre sytuacje z naszego życia. Podjęliśmy decyzję i może tak być, że koziorożec może nie za bardzo się czuje z tą decyzją, ale ta decyzja była dla Was dobra. I jest Wam potrzebny, koziorożce single, czas na to, żeby się wyleczyć z kogoś, z czegoś, słuchajcie, z kogoś, z czegoś, z jakiejś, słuchajcie, sytuacji, która Wam nie służyła.
Dobra, także słuchajcie, koziorożce, w tym tygodniu czwórka pentakli, czyli siedzicie w swoich czterech ścianach, powiedzmy, i zajmujecie się swoimi sprawami. Tak to widzę. Dobra, dzięki serdeczne. Zatem, jaka jest niespodzianka dla wszystkich koziorożców na nowy tydzień? Co się zmanifestuje, bądź nie? <laughs> Co idzie kroczkami wielkimi, podejrzewam, do Was. Niespodzianka to cztery mieczy. No słuchajcie, jakiś odpoczynek. Odpoczynek, i który Wy potrzebujecie jako niespodzianka, bądź chcecie, żeby ktoś się do Was odezwał i myślicie, że ta osoba się odezwie. Może to być jakiś, słuchajcie, szef wszystkich szefów, bądź osoba na stanowisku, którą poznaliście, bądź jakiś, słuchajcie, taki przywódca, osoba, która przewodzi innym ludziom. No i ta osoba się nie odzywa i to będzie tą niespodzianką, co? Ale tutaj zobaczcie, mamy dziewiątkę buław. Dlatego ja myślę, że koziorożec może myśli, że w tym tygodniu się coś dla Was zakończy, Wasza inwestycja, Wasze czekanie, a to się nie zakończy jeszcze, dobra? Czyli jeszcze przyjdzie Wam czekać, moje kochane koziorożce. Dobra, czwórka mieczy jako niespodzianka. Dobra, dopowiedzmy tą niespodziankę, bo na razie nie jest to zbytnio jasne, co? <laughs> Myślę, że to jednak chodzi o jakiś wypoczynek. Zobaczcie, koło fortuny. Koło fortuny na niespodziankę, słuchajcie. Dwa miecze. Słuchajcie, wszechświat doprowadzi Was do takiej sytuacji. No dobra, kochani, może tą niespodzianką będzie to, że się pogodzicie. <laughs> Dobra? Bądź będziecie pracować nad tym związkiem, bądź nad tą sytuacją. Ale ja myślę, że dojdzie do takiej sytuacji, gdzie właśnie będzie Wam dane, że jakaś przyjdzie informacja, Wy się zastanawiacie co i jak, co z Waszą sprawą, co z tą osobą i przyjdzie w tym tygodniu, słuchajcie, przy tym kole fortuny, przyjdzie, wiecie, jak przy kole fortuny, raz u góry, raz na dole, co? I ja myślę, że przyjdzie informacja, która pozwoli Wam złapać balans, moi kochani. I mamy tutaj czwórkę buław, słuchajcie, czyli radowanie się, czyli stabilizacja, łapanie stabilizacji. Koziorożec łapie stabilizację i to jest tą niespodzianką, słuchajcie. Przychodzi informacja, która pozwala Wam złapać balans. Co jest tą informacją? Dowiecie się, <laughs> co? Dobra, koziorożce, zatem co tam w pracy, co w finansach pracujecie? Jak to wygląda w tym tygodniu, w nowym tygodniu, w tygodniu 17? Praca, finanse dla koziorożca.
O proszę, rycerz pentakli, jest praca, krok po kroku, as buław. Może tak być, że koziorożec dostanie w pracy do prowadzenia jakiś nowy projekt. Słuchajcie, bądź jeśli nie chodzi tu o pracę, jeśli nie pracujecie dla kogoś, słuchajcie, przyjdzie, wpadnie Wam jakiś nowy pomysł na rozwijanie, jakaś nowa inspiracja na rozwijanie, słuchajcie, Waszego pomysłu, który jest super pomysłem, ponieważ ten rycerz pentakli, nie dość, że on dochodzi do celu, to jeszcze jest przy tym uczciwy i w ogóle to jest Wasza energia, kochane koziorożce, jest uczciwy, pracowity i wszyscy go lubią. <laughs> No, koziorożce, tak to jest. Poproszę trzy karty na rycerza pentakli. Szefowa. Możecie mieć spotkanie z jakąś szefową bądź z jakąś osobą, która jest ważna w Waszej pracy, bądź dla Was. Ona Wam dać może dobrą radę, słuchajcie. 6 pentakli, tak, słuchajcie. Może też tak być, że będzie jakaś wypłata po prostu, moje kochane koziorożce. <laughs> Że to jest ten tydzień, gdzie dostajecie wypłatę. Oj, rycerz kielichów. No, przychodzi coś nowego. O, zobaczcie. Judgment, czyli zmartwychwstanie, jakiś nowy projekt, nowy projekt, nowa inspiracja, no coś nowego do prowadzenia w pracy Wam przychodzi. Słuchajcie, ten rycerz kielichów, on trzyma tutaj w tym kielichu coś fajnego, coś, co Wam się spodoba, coś, co Wy będziecie dalej rozwijać. Super, jest ok, praca jest, kasa jest też. Koziorożce, zatem wynik dla Was tego czytanka, bądź rada. Ok, zobaczmy, rada bądź wynik dla koziorożca na nowy tydzień. Siła. Kochani, kochane koziorożce, 9 kielichów. Po pierwsze, koziorożce, uwaga na... Nie powiedziałam tego, nie? A tutaj miałam pobudki takie, żeby powiedzieć to, ale słuchajcie, koziorożce, może tak być, że w tym tygodniu będziecie lekko niedomagać, dobra? Że jakieś przeziębienie Was złapie, coś w tym stylu, dlatego uważamy, zapinamy kurtki i niestety ubieramy szaliki. Tak może być, kochani. Poza tym też tak może być, że może dostaniecie zaproszenie jakąś na imprezę. Właśnie, do lwa, tak może być, kochani, i będzie fajnie. Myślę, że czeka Was fajny czas, cokolwiek się będzie działo w tym tygodniu. Pamiętajcie, że macie siłę, sprzyja Wam wszechświat, przetrwacie wszystko, dobra? Przy sile, słuchajcie, ja myślę, że to jest wynik tego czytania. Przy sile, słuchajcie, osiągamy nasze cele, jesteśmy, słuchajcie, zbalansowani, właśnie, tu też mieliśmy balans, jesteśmy zbalansowani, dobra energia jest w nas, dobra energia do nas przychodzi, osiągamy nasze cele w sposób dla nas zadowalający. Słuchajcie, wynik super, siła, dacie radę, jest dobrze. Dzięki serdeczne, koziorożce, pozdrawiam, pa pa.